Serdecznie witamy dzisiaj w odwiedzinach u Maćka. Cześć Maćku.
Cześć Karol.
O, jaki uśmiech teraz się pojawił. Słuchajcie, zgodnie z obietnicą, przepraszałem Was, że powstał kolejny odcinek z jeden osiem Turbo, że zbliża się majówka, że no musicie wyczerpieć ten jeden temat, kolejny temat o jeden osiem Turbo, ale tak się dzieje zazwyczaj, gdy po prostu tematy nagraniowe w jakiś sposób nie dochodzą do realizacji, albo doszły do realizacji, ale bez happy endu i trzeba poczekać na drugą część nagrań. Tak stało się i tym razem musiałem wymyślić jeden temat po to, by móc stawić się tu. I jednym z moich przystanków dnia dzisiejszego jest Maciek. Maciek, który nam poopowiada, jak postępy z Bawbarą, czyli mamy odcinek o wolno ssącym piecu, nie o jeden osiem Turbo i nie o Audi, tylko o B M W. I trochę, i trochę Fordzie.
Nie gadamy dzisiaj o turbo?
E, gadamy, gadamy, <laughs> God, godamy, będzie, będzie.
Gadamy.
Chwal się.
Co ja mam się chwalić? No masz piękny samochód B M W E trzydzieści sześć. W trzech kolorach.
Tak. To może ja przypomnę, jakie mieliśmy wyzwania ostatnio.
No dawaj, zobaczymy, co ty zapamiętałeś, a co ja.
Nie mieliśmy prędkości. Nie mieliśmy te...
W komputerze.
Co?
W komputerze. No deska była.
No dobra, dobra, ale jakiejś prędkości nie mieliśmy. Nie mieliśmy wskazania temperatury wody
Nie mieliśmy.
i mieliśmy problem z tym, że jak chcemy zmienić bieg, to te obroty się utrzymywały. Niechętnie schodziły w dół oraz nie mieliśmy geometrii i nie mieliśmy klimatyzacji.
Tak.
Jeszcze kilka rzeczy nie mieliśmy, ale daruję mu dzisiaj.
I co z tego wszystkiego mamy dzisiaj?
No, o, nie wiem, czy...
Spójrz na ten samochód i mi powiedz.
E, no, wygląda tak. Na pewno go umyliście. Jest, <laughs> widać zacieki.
No dobra, no to mieliśmy to duże słowo. <laughs> Spłukaliśmy kurz.
<laughs> Został, został płukany, ale no o, dobra.
No.
Droga operatorko, która też masz mikrofon, możesz brać udział w tej czynnej dyskusji. Jak oceniasz kolor zacisków? I tu myślę, że będziesz miał pole do szydery, bo wjechały kolejne zaciski.
Ja nie.
Grzesiu z G-Brakes nam je polakierował. Nawet tutaj logo Jagodowy T V wrzucił.
Tam dobrze z tyłu widać logo, akurat się felga tak ustawiła.
Chodźmy na tył, bo z tyłu też wjechały nowe zaciski, dokładnie. Jest. Prawie mu wyszło, jeżeli chodzi o moje logo, bo tutaj coś brakuje, jakichś elementów, ale na to przymykamy oko. Bardziej, co zwróciło naszą uwagę, że niestety, ale nadal minimalnie ten kolor zacisków się odróżnia od koloru dokładek.
Ja myślę, że prościej będzie nadwozie przelakierować niż zaciski.
Tak, a w związku z tym, że auto i tak wraca na polakierowanie całej budy do pana lakiernika, który już raz lakierował ten samochód z powodu drobnych no, poprawek, dlatego że podczas...
Ja tu tylko kręcę śrubkami.
No dobra, to pokażmy to, żeby nie być takim gołosłownym. Podczas próby oklejania P P F-ką, tutaj zresztą widać, że P P F-ka była próba naklejania, niestety wstawał nam klar. O, tu trochę na przykład widać, że klaru brakuje, a tutaj też była próba położenia P P F-y. No i decyzja jest taka, że po prostu przelakierujemy auto ponownie, a jak już będziemy lakierować auto ponownie, no to po prostu ten kolor dokładek oraz yy, pokrywy zaworów zrobimy w kolor tych zacisków, bo generalnie dostaliśmy kod.
Tak. Tylko ja nie wiem, jak pokrywa zaworów się zgrywa z zaciskami. Tego, tej kombinacji nie sprawdziłem.
A, a otwórzmy maskę.
Mamy kobietę na pokładzie, to kobieta nam powie, czy odcień się zgadza, czy nie. Jak to się otwierało?
No, zdecydowanie się nie zgadza. Ten jest dużo ciemniejszy.
Ciemniejszy, co nie? No właśnie.
Eee, czepiacie się. Jak na moje nieźle.
A ten jest... Szczerze? Faktycznie.
Tylko idziemy do tyłu. Idziemy do tyłu.
Ty, nie jest taka duża różnica, myślałem, że jest większa. A druga sprawa, pamiętajcie, że to jest świeży, ładny, czysty element, a ta pokrywa jest już brudna.
Przepraszam sobie, dbamy o nią.
<laughs> No dobra, tyle mojego monologu. Maciek, oddaję tobie głos, opowiadaj, co udało się zrobić.
Wymień zaciski.
Tak, to już wiemy.
No wiesz, jako że zmusiłeś mnie, żeby przed majówką samochód był taki, żebyśmy mogli odcinek nakręcić, to coś zrobiliśmy.
Uuu.
Ale mam taki pomysł. Przejedźmy się najpierw.
Serio? Chcesz jeździć?
Tak. Dam ci kluczyki i powiem ci, że możesz wciskać gaz do dechy.
Mm. Tak?
Tak.
A co chcesz powiedzieć, że auto jest wystrojone?
Na seryjną mapę, na seryjną moc i seryjne możliwości. Tak.
Okej, czyli jeszcze hamownia nas czeka.
Tak.
Okej, dobra, już myślałem, że coś nas ominęło.
<laughs> Nie, nie ominęliśmy hamowni. Chociaż masz dużo odcinków z hamownią, więc myślę, że możemy zmienić formułę.
Nic szczególnego, no ale jeszcze nikt nie stroił ser- seryjnej wolnosącej barry.
No w ogóle w Europie mało kto to zrobił.
Druga sprawa, że chcemy pokazać, czy da radę coś jeszcze wydobyć z takiej barry H P Tunersem.
Tak, aczkolwiek nie wiem, czy będę H P Tunersa polecał, ale tak.
Okej, okej, no dobra, czyli pojawiają się jakieś, pojawiają się jakieś nowe wnioski.
Kilka nocy nieprzespanych przez niego, ale damy radę.
No dobrze, no to skoro ty proponujesz jazdę próbną na początek.
No zobaczymy, czy to, co zrobiliśmy, działa, bo ty ostatnio jeździłeś, ja jeździłem też ostatnio, jakiś czas temu. Myślę, że miarą naszej pracy będzie uśmiech na twojej twarzy, jeżeli będzie.
Okej, zapowiada się dobrze, w takim razie przejmuję kamerę i jedziemy na jazdę próbną.
Nagrywam się już?
Tak, on air. Dobra. No, zacznę od, wiesz co, czuję się jak na egzaminie.
Co, jak się czujesz? Nutka dreszczyk adrenaliny?
E, tak, mega duża ciekawość, skoro w ten sposób rozgrywasz ten odcinek, to znaczy, że coś jest na rzeczy. Chyba że chcesz pokazać, że nic nie zrobiliście.
Albo improwizuję.
<laughs>
<laughs> Zobaczymy.
Dobra.
O czym mówiłeś, że nie działa temperatura wody, tak? I co widzisz?
A jest. No, stoi tak.
Stoi tak.
W skali od zera do maksa stoi tak, czyli jest temperatura robocza.
Czyli jak u każdego handlarza, silnik nagrzany, już nie sprawdził, jak się rozgrzewa.
Schodzi z obrotów. Na pewno jest inaczej niż było.
Teraz ma w ogóle wolne obroty, bardzo niskie ustawione, jak widzisz, chodzi tak trochę jak takie amerykańskie V osiem.
No, on tak... Troszkę tak jest, no.
No ale to, to jest kwestia regulacji albo... No tak, tak zrobiłem.
Obrotów jest sześćset może.
Poprawimy. sześćset pięćdziesiąt.
Wow, no dobra. Czekaj, yy, wstek był moc do siebie i do przodu.
Do siebie i do przodu.
Wow, za pierwszym razem.
Światła włącz, coś.
No mówię, że czuję się jak na egzaminie. Po prostu ten pedał jest blisko hamulca, ale dobra, to już, już widzę go.
To już musisz do... Aha, nie, w sumie to do nas my to naprawiliśmy. Chciałem na inżynierów B M W zwalić, ale nie.
W złych butach przyjechałeś. Sądziłeś, że będziesz jeździł.
Powiem ci, w szpilkach, tak, w szpilkach.
Nie wiem, czy chcę z tobą jechać dalej.
Schodzi z obrotów. Fajnie, schodzi z obrotów. No do sprzęgła muszę się przyzwyczaić znowu.
No do wciskania gazu też się musisz przyzwyczaić.
Ty, normalnie jest.
Normalnie.
No.
Jeździemy, jedziemy, co? <laughs>
Czekaj. No, nie przyspiesza po odpuszczeniu. Jest zupełnie inaczej, jak było ostatnim razem. Ostatnim razem coś się stało.
Czyli jednak coś zrobiliśmy. Improwizacja, dwudniowa improwizacja dała radę.
Coś się stało.
<laughs>
Widzisz, bo ty czasem potrzebujesz mieć taki deadline typu Maciek, za dwa dni przyjeżdżam.
Ciesarkę. Tak.
Nie interesuje mnie, co masz w planach. Przyjeżdżam za dwa dni, ma być gotowe. No dobra, coś zrobimy.
Jaki, jaki ty władczy.
Nie, nabijam się.
Prawda była inna.
Absolutnie było zupełnie na odwrót.
To prawda.
Maciek, proszę cię, zrób coś w końcu z moim autem, błagam.
Będę cię... Zróbmy coś, zróbmy coś. Nie no, robiliśmy trochę dłużej niż dwa dni.
Wow, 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 ale to ma kopa.
Ma chęć, co?
No. <laughs> Powiem ci, to będzie świetny wóz. No dobra, yy, zapytam raz.
No, klima nie działa.
A jak klima?
No właśnie, uroki majówki, ładnie ciepło, ale nam tutaj jest bardzo ciepło.
No ty w długim tym, w długich...
Tak, nie, wiązka elektryka cała jest zrobiona do klimatyzacji. Mieliśmy problem, mamy problem z końcówkami e, do kompresora, bo nie chcą pasować żadnego innego wozu.
Aha.
Niestety te silniki, co sprowadzamy, mają same kompresory, nie mają, e, nie mają przewodów. No ale już tam nasza tokarka jest rozgrzana i to zrobi się.
Okej. No dobra.
Teraz do odcinka chciałem się skupić na tym, żeby właśnie ten, ta jazda była.
To na czym my teraz stoimy? Eee, tu mówisz, że już moc, moc jest jakaś taka seryjna.
Na szczęście jedziemy.
Na razie nic tutaj w kwestii mocy nie zm...
Tak, moc jest seryjna, tak jak w seryjnie wychodziły te Falcony. Jest ten seryjny sterownik, który w końcu działa z manualną skrzynią biegów. Nie ma przytrzymywania jakichś obrotów, schodzenia, nie wiadomo czego.
Aha.
Wszystko jest ok. Elektryka zegarów też działa, te, te, tą, tą wodę się udało zrobić tak, żeby działała.
Eee, komputer już widzi, z jaką prędkością się poruszamy.
Komputer widzi prędkość jakąś tam, może nie aktualną, ale widzi.
Widzi wodę.
Tak, wodę widział, bo to są dwa oddzielne obwody.
Spoko. Co jeszcze zostało do zrobienia tak, nie wiem, przed...
Klim, klimka z takich rzeczy mechanicznych.
No okej.
W silniku jeszcze musimy dokończyć. Chciałem to dzisiaj zrobić, ale nie zdążyłem.
No.
E, zmienną geometrię klap.
Aha.
No to tam trzeba tylko zaworek dołożyć. Mamy ten zaworek, musimy ten układ złożyć.
Klap w kolektorze ssącym. No i teraz na geometrię na pewno. To jest też temat, który poruszyłeś.
No tak, ja czuję, że auto delikatnie jeszcze skręca w prawo.
A kierownica ma tam jakoś to, to wszystko na oko było ustawione na chwilę obecną.
Troszkę go podniesiemy na pewno na gwincie.
Na pewno, tak.
Tak jest moje życzenie przynajmniej, bo on co prawda nie ociera teraz jak jeździmy, ale wydaje mi się, że jakby załadować pięć osób do środka.
Jeszcze robimy formę na lato schudliśmy, to wiesz.
<laughs> Tak.
<laughs>
Powiem wam, moi drodzy Jagodowicze, że naprawdę się tym teraz jeździ całkowicie cywilizowanie. Tutaj nie ma żadnych problemów.
Nie, ja będę tutaj stał y, naprzeciw tej teorii.
No.
Nie jeździ się tym cywilizowanie.
Co ty gadasz?
Żebym mógł zrobić ten samochód i pogrzebać w komputerze, czyli go zgasić, odpalić parę razy, zobaczyć, coś działa. Moi pracownicy w czasie wolnym wręczyli mi silencer do tego samochodu.
A, o to ci chodzi.
Powiem Ci tak, ten wydech jest nie do zniesienia.
Za głośny. Ale nie, no poczekaj. Ostatnim razem jak rozmawialiśmy, to ustaliliśmy, że wstawiamy jeszcze jeden tłumik. Że możemy to zrobić, że jest tak.
Tak? Nie pamiętam.
Nie, no nie jest głośne, ja się z tym zgadzam. Jest buczenie, to przeszkadza.
Nie, jest takie rzężący niski, na niskich obrotach.
Tak. Jest buczenie takie, że przeszkadza podczas jazdy.
Taki...
Nie, no to zróbmy to, żeby było ciszej.
Więc musiałem z tym czymś pracować.
<laughs> Ale to robi robotę.
Potrzeba matką wynalazku. Ale to dużo nie wyciszyło.
Nie, no ale bardziej mówię o tym, jaki jest teraz feedback po odpuszczeniu gazu, po dodaniu, jak on się zachowuje. Ładnie zaczyna hamować silnikiem. Może to hamowanie nie jest jakieś bardzo mocne. Nie wiem.
No teraz w ogóle jest taka moda w silnikach, żeby one mocno nie hamowały.
A jesteś w stanie na przykład zrobić, żeby hamowały? Tak tylko czysto teoretycznie.
Tak, to, tak, tak, mamy. Nie no, Karol, teraz to żeś mi zaimponował. Nie możesz jeździć tym wozem.
Do ile mamy odcinek?
Nie wiem. Seryjnie. Prawdziwy, szanujący się kierowca B M W nie używa kierunków, to co ty?
Na pewno nie mamy... <laughs> Nie, no dałem w lewo przecież.
No właśnie, użyłeś, to dziwne.
A, że użyłem i to dziwne, no bo ja jeżdżę Audi na co dzień. O, od razu cieplej z kratek się zrobiło. Um, na pewno poczułem, że nie mamy szpery, bo zamieliliśmy, ale na jedno koło.
To było smutne przeżycie.
To było dziwne uczucie, napęd na jedno koło. Chociaż w sumie jakby na to nie patrzeć, na co dzień mam cały czas napęd na jedno koło. Tyle, że w przednim napędowym aucie.
No i też słyszeliśmy przytarcie.
Tak, było przytarcie, no i tutaj ewidentnie, no trzeba będzie podnieść to auto na gwincie, ewentualnie coś zrobić innym odsadzeniem felg, tylko że tutaj nas jedyne co ratuje, to żeby te felgi były głębiej. Nie wiem, jak to można rozwiązać. To mówię, dobre pytanie do widzów.
Czasem niektóre felgi da się zebrać od środka, ale czy w tym przypadku to nie wiem.
No w tym wypadku nie wiem, czy z dwa trzy milimetry by coś zmieniły. Trzeba byłoby zobaczyć, jak to się zachowuje. Na pewno...
Stawimy go na geometrię, zobaczymy.
Właśnie.
Ustawimy to tak jak trzeba.
Geometria.
Rozumiem, że ustawienia yy, fabryczne, nie torowe.
Tak, dokładnie. Nie no, na pewno możemy...
Tamto na tor akurat fajne.
Możemy zrobić oczywiście trochę więcej negatywu, bo ten negatyw nas ratuje, żeby ten tył nie ocierał, więc możemy sobie pozwolić na, nie wiem, dwa stopnie.
Tak, teraz, teraz tak. Nie.
A w ogóle jak ty oceniasz jazdę? Bo miałeś okazję jeździć ten, yy, wolno ssącą barrą?
Nie, to pierwszy. To jest wszystkie bary, jakie do tej pory zrobiłem, które jeżdżą, jeżdżą z doładowaniem.
Wiesz, co mnie zaskakuje?
I, i nie są w fabrycznych samochodach w Polsce.
Że wszyscy mówili, że ten silnik będzie tak ogromny i tak ciężki, że ten gwint nie da rady. A nie jest źle. Ten przód to na razie ogarnia.
Nie wiem, wiesz, to tak naprawdę pojeździmy, trzeba trochę więcej czasu na to poświęcić. No zawieszenia to jest temat rzeka. Nie wiem, ustawimy geometrię, ustawimy wysokości, będziemy patrzeć.
Druga sprawa, że
No tutaj też oponę masz dosyć wysoką, nie? Więc...
Druga sprawa, że pokonujemy te zakręty dość dynamicznie, mimo braku geometrii. Ja wcale nie czuję, żeby to auto chciało wypaść z zakrętu.
Po prostu nie chcesz kupować nowego gwintu, przyznaj się.
<laughs> Nie, to nie o to chodzi.
<laughs>
Ja cały czas y, odnoszę się do tych opinii, które twierdziły, że barra jest ciężka, auto nie będzie skręcać, masa z przodu. Ja wiem, że ja się, ja wiem, że ja się przesiadam z Audi i teraz mogę mieć olśnienie, że o, ale auto fajnie skręca, ale ono naprawdę fajnie skręca.
Wiesz, jak to jest. Jak... Wiesz, E trzydzieści sześć jest na miarę udaną konstrukcją, taką samą w sobie. Z nowymi rzeczami to jest tak, że zawsze znajdzie się kilka osób, co ci da tego paliwa, popchnie cię do tego, ej, róbcie, to może być fajne, ale więcej ludzi się znajdzie, którzy ci powiedzą, że stary, wymyślam milion argumentów, że to było złe. No tu fabrycznie jest rzędowa szóstka w tych silnikach, w tych, tych samochodach, nadwoziach. No to bara nie jest dociążona ołowiem specjalnie z jakiegoś powodu.
Mhm.
Ten silnik nie jest tak duży, on jest duży gabarytem, ta głowica jest, przez to, że ma zmienne fazy, ta głowica jest taka wysunięta do przodu.
Mhm.
Ale tak widzicie, zmieściło się, jeździ jakoś tam. Myślę, że nawet lepiej niż gorzej.
No, jeździ przyzwoicie.
Nie wiem, pewnie można robić jakieś porównania z M trzy czy z, z jakimś z innym zesłapowanym silnikiem B M W.
Y, jedyne co mnie...
Zobaczymy. Na pewno tego potencjałem jest to, że montujemy tu turbo i robimy sześćset koni.
Jedyne co mnie zaskoczyło... A jak strzela w ogóle. Jedyne co mnie zaskoczyło, to, że złapaliśmy tak szybko odcinka, ale nie wiem, do ilu dokręciliśmy przez...
No wiesz, bara jest silnikiem od, na długiej korbie, tak? Ona nigdy nie będzie wysokoobrotowa.
Aha, czyli nie będzie wysokich. Okej.
Tak, ona ma fabrycznie chyba sześć i pół tysiąca czy, czy sześć tysięcy osiemset, musiałbym do mapy zobaczyć.
No to sześć osiemset to też nie ma takiego, wiesz, wstydu. Myślę, że jakby nie było wahę, to by nam odłączył. Kierunkowskaz.
Nie wiesz. Chyba że on przeszedł sto kilometrów na godzinę i tak czujesz, jak jeszcze by chciał, nie?
No, jest zwinny.
No jest różnica, panie Macieju, jest bardzo duża różnica nawet.
Tak. Cieszę się. In na plus?
In plus, in plus, jest progres.
In plus.
Zbliżamy się do końca. No dobra, może na razie stanę gdzieś tu w cieniu.
Wiesz co? Tak, zatrzymam się na chwilę, zrobimy miejsce na geometrii.
Dobrze.
Wstawimy go. I myślę, że mogę Ci zrobić, ponieważ jesteś zadowolony chyba dzisiaj na razie z efektów, które tutaj są.
Jestem.
A jeszcze jest malutkie pole poprawy, nieduże, ale jest. Zrobię Ci niespodziankę i widzą też chyba. Poruszyłeś ten temat bary, co mnie tak zainspirowało do tego. Zważymy to auto.
Mamy wagę?
Tak, my dysponujemy wagami.
A w takim mamy takie wagi na każde koło?
Na każde koło, takie, tak, tak, takie do ustawienia.
O, to dowiemy się, jaki jest rozkład masy.
Też się dowiemy.
Mega. I to, i to zaraz?
I to zaraz.
O, dobra. To zapowiada się ciekawy temat. No dobra, to co, idziemy do środka. Fajnie, dobry pomysł masz. Co, zgasić go?
Tak. I gaśnie też lepiej, nie?
Tak, zdecydowanie. Szkoda, że tego nie nagraliśmy.
No to jeszcze nagramy może. Albo potniesz, albo musisz krótko nagrywać, nie? Bo zrobimy, po prostu ja powiem, co będziemy się działo, a no, a Maciek po prostu będzie to wykonywał, tak?
Dobrze.
Przez jakiś czas. Nagrywasz mnie cały czas.
Cały czas, podsłuch masz.
Kurwa.
To możesz mówić dalej.
Nie mam do ciebie siły dzisiaj już. <laughs> Do nikogo dzisiaj nie mam siły. Najpierw wagi robimy, czy najpierw geometrię i potem wagi? Nie no, niby jest wysokość, jak ustalić potem. To ma przecież gwint Joma. No, tył będziemy musieli kiedyś podnieść. Dobra, to tylko na potrzeby filmu.
Nie no, przód też trzeba będzie podnieść. Jak tył podniesiemy jeszcze bardziej, to co, kamera akcja?
Dawaj.
No to ciach.
Ha, poprawię grzywę. Dobra. Yy, wjechaliśmy na nasze stanowisko od geometrii.
Mhm.
I tak jak powiedziałem wcześniej, zważymy samochód w pierwszym kroku. Nasz asystent Maciek dzisiaj <laughs> podnosi auto, montujemy wagi.
Dobrze.
Może Karol, jak będzie miał chwilę, to pokażę, jak to wygląda. Co? Taki rozkład mas jest akceptowalny, czy nie? Z barą.
Mm, wydaje, wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo dobrze.
Super, hiper ciężką.
I, ale właśnie, czekaj, to sumujmy.
No mi też się wydaje, że nieźle.
Ile jest sumarycznie?
tysiąc czterysta trzydzieści.
Z kierowcą.
Z kierowcą, Maćkiem.
Maciek, a możesz wysiąść? Poprosimy. Czyli ile waży E trzy sześć z barą?
tysiąc trzysta pięćdziesiąt.
tysiąc trzysta pięćdziesiąt kilogramów. Ty, to dobry wynik jest.
To w sedanie.
Lekko. Fajnie. No dobra.
Dzień zaskoczeń dzisiaj masz.
Dzień zaskoczeń. Ja myślę, że możemy temat geometrii zostawić na spokojnie od A do Z na następny odcinek, bo tu od razu na rzut, na pierwszy rzut oka widać, że ta kąt pochylenia tylnego koła jest srogi.
Możemy? No tak, bo z geometrią tutaj, żeby to ustawić fajnie, zejdzie się trochę. Mimo że teraz tutaj te krosy, to wszystko wychodzi fajnie, No to jak postawi, wyprostujemy to koło, no to ono zacznie przycierać, więc pójdziemy trochę do góry.
Mhm.
Jak ruszymy tył, to trzeba ruszyć przód i się zejdzie.
Mhm. Tak jest. Dobra, to co Maciek, zbijam z tą piątkę. Bardzo dziękuję, kawał dobrej roboty.
Będziesz miał dobrą majówkę, czy nie?
Bardzo dobrą majówkę będę miał. Myślę, myśl, myślę, że widzowie dzięki tobie również, bo zobaczą ten odcinek.
Cieszę się.
Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.